Jak tam chłopy? Wstaliście już? Witam serdecznie na tonażu dziennym. Dziś mamy wtorek. Wtorek, wtoreczek. Dzisiaj robię klatę. Kark. Kark robię. Klata i kark. No i brzuch. Dzisiaj mam taki plan, że sobie zrobię mm, tak jak ostatnio robiłem, że siedziałem długo, miałem wizję, że będę długo skoncentruję się na ławce płaskiej. Dobry to był pomysł, bardzo dobry. Wrócę do niego, ale dzisiaj chciałem sobie zrobić wachlarz ćwiczeń różnego typu na klatę. Właśnie dużo ćwiczeń, ale nie po cztery pięć serii, tylko dwie serie, po dwie serie robocze. Czyli jak już wchodzę na, na ciężar właściwy, robię dwie serie robocze. I nie robię trzech ćwiczeń, tylko chcę, będę chciał zrobić więcej sobie. Więcej ćwiczeń, nie? Taką dzisiaj mam wizję. Co? Wczoraj woreczek zrobiłem sobie wieczorem. Sam woreczek, dwanaście, dwanaście rundek. Trochę komplikacji było, bo kurwa yy, tam mam ten trzpień taki, co wsadzam tu u góry. Tam są dwa takie bolce. Jeden bolec pękł w trakcie treningu. Zanim zmontowałem, to kurwa tak miałem dłuższe przerwy między, między rundkami, nie? Wkurzyłem się trochę, ale... Bo, bo, bo wstawiłem go, potem znów zdjąłem, poprawiłem, bo był krzywo, potem chyba trzy razy go chyba zdejmowałem. W końcu, żeby złapać tak, żeby on mi się tutaj przęsła, musiałem po prostu dobrze połapać hak tymi, hak, hakami, karabinczykami. Takie mam trzy karabinczyki duże. Musiałem przęsła tak złapać, żeby on mi po prostu kurwa się nie ruszał na wszystkie, na wszystkie strony. Teraz się trochę rusza, ale nie tak jak, nie tak jak wtedy. Po prostu on wraca na swoje miejsca, wtedy był krzywo. Także troszkę, ale już mam ogarnięte. Dobra. Lecimy z, z karczewem.
Powiem wam, że od jakiegoś czasu, dwóch tygodni, może dłużej, z powrotem wróciłem do porannych, porannych spacerów. Na czczo. Na czczo robię tak ze trzy kilometry szybkiego spacerku, trzy, trzy i pół kilometra szybkiego spacerku, po czym wracam na śniadanie, potem idę robić siłkę. Dobra. Powiem tak o, odstawiłem kreatynę. Odstawiłem kreatynę chyba już tydzień temu. Odstawiłem białko w proszku. Teraz tylko wszystko pobieram z pożywienia. Od kreatyny też sobie robię z miesiąc przerwy. I powiem wam, że mi chyba nie służy monohydrat. Bo jak go odstawiłem, tydzień czasu minął i czuję, że po prostu ta woda, ta woda, ta woda schodzi. Zaczynam i, i o dziwo lepiej się czuję. Dobra, chyba nie spadnie, ale jak spadnie, to trudno. No i kurwa nie spadło. To będzie huk. O, nie spadło. Nie spadła ta dwudziestka piątka z tamtej strony. Dobra, zaraz wracam, bo ja muszę tu poustawiać. Teraz będę robił yy, skos ujemny. Dobra, chłopy. Ja lecę z drugim ćwiczenkiem. Druga seria robocza. Wiadomo, rozgrzeweczka była, raczej rozgrzeweczka. No już jestem rozgrzany po płaskiej, ale zrobiłem sześćdziesiąt, osiemdziesiąt <clears throat> i dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pierwszą serią roboczą i teraz będzie druga seria robocza też dziewięćdziesiątką. I lecimy potem na następne ćwiczenie. Także będzie wachlarz ćwiczeń. Na każdym, w każdym ćwiczeniu będzie po dwie serie robocze.
Pa. Pa. No, śmiało mogłem tu z setką nawet zrobić, ale... Ale no... Ale może i lepiej, że, że nie, bo zrobiłem <coughs> zamiast ośmiu to dziesięć ruchów takich w miarę, w miarę dobrych. Dobra, rozbieramy. Tu już muszę rozebrać do zera. Ławeczka na bok. Tu już muszę do zera rozebrać. Będę musiał ustawić, ustawić skos. A w międzyczasie yy, zrobię, bo i tak muszę zrobić serię, serię na brzuch. Wznosy kolan w zwisie na drążku. Pa, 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 o, pa, pa. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, chłopy, lecimy. Druga seria <clears throat> robocza. Ostatnia na skosie. Wiadomo, sześćdziesiąt była, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, jedna seria i teraz druga. Pum. Łapy nie ma. Pam, pam, pam.
Sorry za chwilę zawieszenia miałem. <laughs> Kurwa, chwilę zawieszenia miałem. Leżałem, leżałem. Kurwa, wizualizowałem TikToka, nie? <laughs> Bo przed chwilą yy, mój znajomy, mistrz świata, były mistrz świata, a na razie nie będę mówił, bo nie wiadomo, czy w ogóle yy, będzie chciał. Były mistrz świata w, w dyscyplinie sportów walki. Yy, będzie walczył niedługo. I właśnie teraz widziałem, że, że coś tam zamieścił. <laughs> Więc mu napisałem w komentarzu: dawaj chłopie, TikToka nagramy i mam fajny pomysł. Mam fajny pomysł. Zobaczymy, czy odpiszę. Bo ogólnie fajnie, bo będzie teraz walczył. Ogólnie mam plan właśnie na TikToka pod jego walkę. Sobie teraz zwizualizowałem. I to by było mega. Dobra. Za chwilę, za chwilę wracam. Dobra, chłopy, lecimy. Ja już zrobiłem jedną serię. Tu od razu lecę, od razu dwie robocze. Od razu, nie? Bo to teraz hantle robię. Jedna robocza zrobiona i od razu teraz, teraz, teraz lecę drugą. Wyciskanie hantli w chwycie młotkowym. Pa, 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 pa. O. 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 Mhm. Czyli widzicie, cały wachlarz. Dzisiaj ile ćwiczeń, nie? Masakra. Będzie. To już jeszcze mam dwa ćwiczenia do zrobienia.
Teraz nagram od razu drugie yy, ćwiczenie. Przenosy hantli yy, za głowę. Fajne ćwiczenie na... Odbija mi się parówczanami. <laughs> Parówczany były na śniadanie. Parówczany i chlebek z żółtym serkiem, do tego cebulka, po, dodany, dodany pieprz. Sól, sól używam tylko morską, gruboziarnistą i sam ją mielę w młynku ręcznie. Taki mam młyneczek ręczny. Ta sól jest super. Dobra. czternaście razy. I to sobie zrobię, bo już mi trochę na czasie zależy, w serii łączonej, w serii łączonej z, z poręczami. Czyli podsumujmy. Ławka płaska, yy, skos ujemny, skos dodatni, wyciskanie hantli w chwycie młotkowym na ławce płaskiej, przenosy hantla za głowę i poręcze. Sześć, sześć ćwiczeń. Sześć ćwiczeń. W każdym ćwiczeniu dwie serie robocze, a nie cztery pięć, bo normalnie cztery pięć jakbym miał robić, to bym zrobił ze, ze trzy ćwiczenia. A tak sobie pozmniejszałem, a zrobiłem dwa razy więcej ćwiczeń.
Już jestem spompowany, także. Kurwa, nie wiem, czy mam siłę, kurwa, jeszcze na te poręcze, nie? <clears throat> Zobaczymy. Coś tam, coś tam spróbuję zrobić. Pa! O! Z tej perspektywy może się wydawać, że ja nie prostuję łokci. Może w tych ostatnich dwóch ruchach rzeczywiście nie, dopro-, nie, do, nie doprostowałem, tylko że ja mam ciało pod skosem. Nie mam tako, tylko tak. Nie wiem, jestem tak zbudowany, fizyczność moja jest taka, że, że nawet jakbym chciał, to nie mogę tego korpusu wy, wy, wypchnąć do przodu z biodrami, żeby robić tak. Robię tak. O tak o. I może się wydawać, że ja nie prostuję łokci, ale ja je prostuję. Tylko że pod skosem się, pod skosem bardziej robię, a nie tak. Dlatego może się wydawać, zobaczcie, nawet jak ja na sucho robię tu, to się wydaje, że ja nie prostuję, nie? Ale ja prostuję. To jest wizu-, wizualny taki, może jeszcze jakbym pod, pod kątem tu ustawił, z tamtej strony, to może by było widać, że jest wyprost, ale po prostu w tą stronę, nie w tą, tylko w tą. Oczywiście jak chodzę czasami do gymu, teraz na razie nie chodzę, to tam jest taki przyrząd, że siadasz na dupie i tu lecisz. No ale wtedy siedzisz. Masz, masz normalnie pozycję siedzącą, tylko pracujesz tutaj. No ale na poręczach tak się nie da. Bynajmniej ja nie mogę. Moja, moja fizyczność, moja, moja postura nie pozwala mi pod innym kątem. Niektórzy mówią właśnie, żeby barki, barki cofnąć. No ja cofam ile mogę, bardziej nie mogę. Dobra, to było na tyle. Zapraszam wszystkich na skrzypas tube shop kropka p l, bo robota musi iść. Pozdro.